Rozkaz! Wynoś się stamtąd!
O, tu jest ładniejsza jakość, jeszcze raz to obejrzę z chęcią.
Zrobię to, co powinniśmy byli zrobić od razu. Idę do siódemki.
Tu jest ładniejsza jakość.
Złożyłeś przysięgę! Zdradzasz wszystko, na co pracowaliśmy!
Ej, ale weźcie pod uwagę, że... Kurwa.
To będzie potrzebne.
Wszystko... Ej, tam nie było pagód pomyślności czasami?
Mam cię!
Tam były pagody chyba.
Pracujesz dla nas! Nie idź do siódemki! Jones! Jones! Mów się!
<laughs> Rozkurwił połączenie z babą. Ej, kojarzę te efekty. Te efekty już kiedyś były widoczne. Te takie, wiesz, te fale takie. Z tej strefy. Już jest na YouTubie trolek. A też u nas widzisz. Co ty próbujesz?
Skórek!
Deadpool tam biegł. Rip kotek, no. Dobrze dopisałeś kotek, bo już myślałem, że live'a mi wywaliło. Czekaj, na co mam czekać, Luki? Pa! Sru! I ten ziomek, który wypadnie zaraz... A dobra, nie spoileruję, bo może kogoś nie było. Sru. I teraz wam powiem, dla osób, których nie było w czwartym sezonie. W czwartym sezonie dokładnie taka sama sytuacja była. Spadł meteoryt i kilka tygodni później wyszedł z niego właśnie ten ziomek.
O, zadziałało.
Powtarza się historia. To samo było w sezonie czwartym. Tylko że wtedy meteoryt rozjebał pół mapy.
Słuchaj, wiem, że nie masz powodów, by mi ufać, ale...
Masz napisy na dole.
O nie. Czekaj, czekaj! Pogadajmy!
Sru, kurwa, wyjebał. Kopa w łeb.
Jeno! Mogę dać ci Jeno.
A co z siostrami?
Mogę dać ci wszystkich, ale musisz mi pomóc naprawić to.
Mamy umowę. Na razie.
Bardzo mnie uspokoiłeś.
No to do pracy.
Spoko, Senik. No to do pracy, widzowie. O kurwa, event, event, widzowie, event!
To nasz bilet do domu. Obym tego nie żałował.
Event, widzowie, event! Ja pierdolę, hype na czacie, hype na czacie.
I przygotuj tego pętlarza. Nie mamy wiele czasu.
Pętlarza?
Sru, jak go wyjebało!
Znowu ty?
Siema!
Nieważne. Pośpiesz się, ratujemy świat.
Siema, co tam, mordo? Siema! Dawaj, idziemy!
Co zrobiliście punktowi zerowemu?
Idziemy uratować świat, chodź!
To nie ja, to...
Proste, chodź! Halo!
Splątane tak, że nie wiem, czy zdołam to naprawić.
Już nie poddajemy się.
Ktoś mówił coś o poddawaniu się?
Normalnie sobie chodzę po mapie.
Uwaga! Kiedy punkt zerowy zacznie rozkwitać, nie będzie odwrotu.
Nie będzie odwrotu, szybciej! Łocie, skurwiel! Jaka wielka burza, widzowie, co się dzieje?
Mamy portale! Niedobrze!
Bardzo niedobrze.
To nie są portale.
O, portal, wchodzę tu.
Świat się rozpada.
To co, mamy je zamknąć?
Morda tam, ja wchodzę do portalu. Oj.
A jak myślisz?
Jasne, działamy!
<laughs> Pajak rzuca, a mnie też coś daj robić, halo. Ja też chcę. Daj mi też to kulę.
Niestabilność będzie się tylko pogarszać. Uwaga na falę rzeczywistości.
Jaka fala?
Przypilnujemy! Fale rzeczywistości mogą wszystko zmienić.
O, skurwiel. Halo, czym ja jestem?
Jestem motylem.
O, motyl.
A była duża. Okej u ciebie?
Jestem motylem, więc... Nie! Chyba twoja kolej. Będziesz moimi oczami i uszami, i rękami, i nogami. Trzeba będzie zamknąć te portale.
Spoko. Spoko, spoko.
Dasz radę?
To daj mi ten kulkę, to ja zamknę.
Haha, pewnie, że dasz.
Daj mi... O, dał mi kulkę, widzowie.
Użyj mojego urządzenia i zamknij portale.
Dobra, zamykam.
Wracaj do portali.
Jak mam zamknąć? Sru, kurwa, sru, tu, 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 tu. Pajak zamykamy, pajak zamykamy. Jo pierdolę. Andrzej, Andrzej. O. Dobra, Andrzej, zamknięte. Nie denerwuj się. Łocie, skurwiel.
Na bank nie jest dobrze, ale jak pięknie.
Beautiful.
Dobrze, ale potrzeba mi więcej czasu. Nie odpuszczaj!
Przyjąłem.
Spoko, spoko.
Widzę trzy kolejne portale, ale następny jest bardzo daleko.
Bardzo daleko, nie ma problemu, daj mi auto, ja przejdę.
Znaczy nie. Wow, wow, wow!
Łocie, skurwiel.
Teleportuję się!
Ty tu strzelają.
Padnij! Będziemy musieli jakoś ominąć łowców. W sumie nieważne.
Jesień jest. Jesień.
Wygląda świetnie.
Pa, w ogóle tam jest ta.
Całe życie poświęciłem na badanie punktu zerowego.
Pali się coś tam.
I teraz pierwszy raz naprawdę go widzę.
Co tam, samotny?
Spoko.
Musimy się pośpieszyć. Nie dam tak rady bez końca.
Trzymaj się! Przenoszę nas do trzeciego portalu!
Przenieś! 3, 2, 1, srut! Dobra, a tam jaka mgła fajna. Co to, jakieś krowy?
Wilków jeszcze nie było.
A to wilki. O! To wilki są, widzowie.
Alternatywne światy zaczynają się przebijać.
Szczerze, ten event jest koksem.
Musimy działać!
Hype na czacie, jak oceniacie event? Jest koksem totalnym. Dobra, idziemy.
A teraz do rzeczywistości. Myślę, jak człowiek.
O Jezusie, dalej. Czym ja jestem? O, Tomb Raider, widzowie, jestem Tomb Raiderem. PT grał w grę.
Rzeczywistość chyba mnie nie lubi. Ładnie wyglądasz, pozwól.
Jebut. Dobra, gdzie jest ten? Dobra, idziemy dalej.
I jak to tam wygląda?
Jak to tam wygląda?
Za dużo. Musicie działać.
Został jeszcze jeden! Trzymaj się!
Sru.
Mamy towarzystwo!
O, biją mnie, biją, biją mnie, biją mnie, ja umrę.
Teraz to przydałaby się taka fala rzeczywistości!
O, przeżyłem, ha, ha, tfu na was.
<laughs> Świetnie! To już ostatni! Chyba się udało!
O, co to? Jakiś bunkier nowy. Tego tu chyba nie było, nie jestem pewien.
To było coś. Dobra, następny krok jest krytyczny.
What the fuck?
Wszystko w porządku?
To nie wystarczy. Nie powstrzymam tego. Ale może uda mi się ograniczyć wybuch.
Musi zamknąć się w środku. Nie musisz tego robić!
O, buduję wieżę.
Nie wycofamy się, dopóki nie skończymy.
Mogę tam iść?
On potrzebuje pomocy! Dawaj!
O kurwa, ale hype. Co się tu dzieje? Jakim cudem mam płynne 140 FPS-ów w Fortnite? Pa, wyrastają jakieś kolce. Ło. Chyba się trochę buguje ten event. <laughs> Lecę do góry. Wciąga mnie. No nie, no co ty robisz? A, tu są schody. <laughs> Idę, idę. Spokojnie, spokojnie, poczekaj z obiadem, już idę, idę. Zaraz będę z obiadem, spokojnie. Bibletum dla niego, widzowie. Dobra, jestem, siema. Jak tam wejść?
Siema, mogę do ciebie pomóc wejść? Zbugowałem się. Nie!
Jones! Nie będzie następnej szansy. Musisz odciąć punkt zerowy i przeciążyć urządzenie.
Przeciążyć urządzenie? Zostanę uwięziony w pętli!
A, widzowie, zbugowałem się.
Będziemy musieli wywalczyć sobie powrót. Nieważne, co się zdarzy, nie poddawaj się. Znajdę cię i powiesz mi wszystko.
Masz moje słowo!
Spoko. Zamykaj to, zamykaj to, Andrzej. Sru. Pa, jaki się wykluł, chłop. Normalnie kurczak w jajku. Dobra, ten event był naprawdę, naprawdę kozacki, widzowie. Jak wam się podobało? Ten event był naprawdę kozacki. No. Ten event był naprawdę koksem.
Nieważne, jak samotni jesteśmy. Łączy